Co pani świętuje tutaj? Niepodległość. Czy uważa pani, że rzeczywiście Polska jest niepodległa dzisiaj?
Oczywiście, że nie jest niepodległa.
To po co pani tu jest?
Dlatego, że mam taki po prostu wewnętrzny przymus. Mieszkałam wiele, wiele lat za granicą i później przyjechałam i po prostu jestem zawsze tutaj. Także różne czasy pamiętam, różne prowokacje, różne rzeczy się działy. A jest jeszcze taka rzecz, że może to jest jeden z ostatnich razy, kiedy my możemy to naprawdę być, bo ja nie wiem, co się zdarzy za rok. Także jest to bardzo smutne. Jest to chyba...
Chodzi pani o Tuska.
No to wszystko razem, o Unię i tak dalej. Jest to po prostu straszne.
Myśli pani, że mogą zdelegalizować ten marsz?
Nie, ja mówię o całej Polsce. Tak, wszystko jest możliwe. Jeżeli przestępca się dostanie do Europarlamentu, no przecież co się stało? Immunitet odebrali, no przecież o czym tu mowa? Prawda, prawda, zwykły rozsądek, no, zwykła logika nie działa, to po prostu jesteśmy w takich czasach, że szkoda gadać. Także jest to konieczność dla mnie. Po prostu taką mam naturę, tak byłam wychowana od dziecka i tyle. Miałam 10 lat, już wiedziałam, co myśleć. I tak bym wszystkim ludziom życzyła, żeby tacy byli. I bardzo było pocieszające, co ci ludzie młodzi mówili. Oby takich było jak najwięcej.
Gazeta Wyborcza napisała, że jest to skupisko bandziorów, faszystów, jest strasznie niebezpieczne. Jak pani się do tego odniesie?
No to przecież wiadomo.
Tak, nie boi się pani o siebie?
Szkoda słów. No, o siebie to chyba nie. Szkoda słów. Szkoda słów na takie kłamstwa i takie po prostu brak logiki i tyle. Szkoda słów.
A myśli pani, że skąd się biorą takie teksty?
Czasu. No jak to z czego się biorą? No z nienawiści. Przecież mówiono, kłamstwo wiele razy powtarzane, to stanie się prawda, co się okazało. Rzeczywiście ludzie się nabrali na to, tak? To tyle. No i tyle.
No właśnie tutaj niedaleko jest marsz antyfaszystowski Antify na placu Unii Lubelskiej.
No właśnie mówił pan, tak.
No i oni tam właśnie, to jest kontrmanifestacja do tej. Co miałaby pani im do przekazania?
Próbować się porozumieć, tak jak ci ludzie chcieli. Próbować, ale w granicach rozsądku. W każdym razie kiedyś przechodziłam ulicą przed placem, ale właśnie plac,
Unii Lubelskiej.
tak, nie, nie Unii, Trzech Krzyży, tak.
Tam gdzie tęcza. A, nie. To jeszcze inny plac był.
A, ale, dobra.
Tam gdzie tęcza była, to gdzie to?
Trzech Krzyży, nie, co ja gadam?
A.
Zbawiciela oczywiście, plac Zbawiciela, tak.
Zbawiciela, tam była tęcza, tak.
I po prostu takie towarzystwo, jakie tam zobaczyłam, to po prostu szkoda słów. To nie są normalni ludzie, to nie ma nic wspólnego z, że tak powiem, z czymś, co jest reprezentatywne dla narodu. To są absolutne skrajności, które należy w ogóle odciąć i zapomnieć o nich. I na tym się wszystko tworzy. Mała grupka jest głośna, wrzaskliwa i ma swoich jakichś tam, powiedzmy, supporters, no jak gdyby tych, którzy ich promotorów. I to się później, i to się prawda, multiplikuje i później coś, co jest niczym, co jest malusieńkie, to się robi, to później narzucane jest w sposób sztuczny, nieprawdziwy. Większość ludzi jest normalna.